Siemano łobuziaki, witam was pajdak z LamGamesTV, gdzie jest mój pad? W kolejnym odcinku z serii osiem bit Mania. Dzisiaj polecimy po konkretnym klasyku, w którego grał każdy. Każdy zna te pierdzielone klocki, które są tak naprawdę, nie prowadzą do niczego, nie mają żadnej fabuły, ani w ogóle, aj, czyli Tetris. Tetris, najnormalniej w świecie pierdzielę Tetris. Muzyka, muzyka, tu wystarczy muzyka. Dobrze, zacznijmy standardowo od normalnej muzyki od e, etapu pierwszego i o co w grze chodzi. No właśnie o to chodzi, że tutaj o nic tak naprawdę nie chodzi, tylko po prostu bierzemy i sobie układamy pierdzielone klocki. Pierdzielone klocki. I nasze życie po polega na tym w tej grze, że tu nie mamy żadnego życia, tylko musimy układać pierdzielone klocki i trzepać jak największą liczbę punktów. Co jest w tym takiego fajnego? W tym takiego fajnego w gruncie rzeczy nie ma nic. Nie ma nic. Na dzisiejsze standardy, jak tak się patrzy na gry, to Tetris wydaje się pozycją dosyć słabą, która się mocno. No i w gruncie rzeczy w tym przypadku jest dosyć podobnie. Znaczy nie to, że się mocno, ta gra wpłynęła na rozwój gier komputerowych. Dlaczego? Dlaczego wpłynęła? No bo pokazało się potem po jej wydaniu mnóstwo kopii tego Tetrisa. Nawet były takie gierki, kurde, nie mogę, zapa- zapauzuję. E, takie gierki były, kurde, coś a la Game Boy to wyglądało. Wyobraźcie sobie, że to jest Game Boy, no i tam były takie czołgi, właśnie był Tetris i kurde, to było takie, niektórzy mieli z takim, kurde, delikatnie ruchomym ekranem, niektórzy z takim prostym. Wiecie, o co mi chodzi, takie gierki elektroniczne, które każdy się jarał swego czasu. I właśnie to też, tam też był Tetris, wszędzie był Tetris. Całe życie pierdzielony Tetris i właśnie w Tetrisie chodzi o to, żeby układać klocki tak, żeby się ułożyły w jednej linii i wtedy jedna linia znika i wszyscy są zadowoleni. To jest strasznie trudne, szczególnie jak mamy klocka e, o kształcie, e, wyobraźcie sobie, że to jest Z. E, ostatnio Marek, który swoją drogą prosił mnie, żeby nagrał Tetrisa, pozdro Marek, <laughs> e, mówił mi, że czytał gdzieś zestawienie najgorszych wrogów w grach komputerowych i właśnie o ten klocek, co teraz spada, był na tym, w tym zestawieniu na jednym z wyższych miejsc, bo on jest tak przepierdzielony, że nie wiadomo, gdzie go ulokować, żeby było git. Takie jest też i moje zdanie, bo ten klocek był po prostu porażką. Porażką był mocną, ale my nic już na to nie poradzimy, kurde. Jeśli nie, bo czekam cały czas, że może nadejdzie dzień cudu i pokaże mi się długi. O, będzie długi, to będzie git. To wstawimy tutaj i tutaj dajemy długiego i patrzcie, jakie kombo. Ło, trzy sztuki. Od razu tu ten jest pięknie. Także, no nie wiem, co można powiedzieć na temat Tetrisa, jakąś głębszą analogię, jakieś myślenie takie progresywne związane z Tetrisem jest raczej a wykonane, no a fajnie, tak, dziesięć linii żeśmy zbili i zmienił się kolor. Emocje po prostu jak na szachach. Gra wymaga dużej koncentracji, no myślę, że na pewno sporo logicznego myślenia, żeby te klocki w miarę sensownie ulokować, żeby to wszystko pykło, tak jak powinno pyknąć.
Ale tak ogólnie, no nie wiem, no kiedyś jak byłem mniejszy, to w Tetrisa grałem. W Tetrisa grałem, bo po prostu nie było za dużego wyboru. Jak dali kurde na kartridżu Tetrisa, to się grało w Tetrisa. No w co innego można było grać, także dlatego Tetris... Tetris przeszedł też wiele konfiguracji w życiu gier komputerowych. Na przykład mamy dobrze znanego doktora Mario, który też jest Tetrisom podobny, a swoją drogą jest bardzo wyczesany. Także Tetris na pewno yy, w pewien sposób można powiedzieć, że przyczynił się do rozwoju gier komputerowych w jak, jakąś tam rozrywkę, nawet może nie tyle dla młodych graczy, którzy wolą gry bardziej dynamiczne, pełne akcji, co dla starszych ludzi, którzy też sobie lubią czasem zagrać w jakąś gierkę na kompie, czy bądź jak w tym przypadku na N E S-ie, albo lepiej znanym w Polsce jako Pegasus. Także, także, także Tetris jest na propsie. Jestem ciekawy, jaki będzie kolor, jak zgarniemy dwadzieścia, dwadzieścia, jak zgarniemy dwadzieścia właśnie tych yy, linii. Czekam cały czas na długiego, aby wyskoczył i wtedy ładnie tam się wplądrujemy i będzie wiadomo. Też fajne w Tetrisie jest to, że ci pokazuje to, jaki klocek będzie następny. Może to teraz się wydawać dosyć zabawne, ale kiedyś to naprawdę robiło robotę, bo wiadomo było, jak obmyśleć ruch, szybko przekminić to, żeby wszystko wyszło pozytywnie. No słabo będzie, dobra. Plantuję to tutaj, bo nie ma raczej za dużo wyjścia. osiemnaście kresek, nie jest tak źle, dobra, ty chodź. No i teraz jak na złość długi wyskoczył. Widzicie, jaka to jest złośliwość, kurde, Tetrisa? Złośliwość naprawdę na propsie tetrisowska, ale dobra, ja to wsadzę tu. Nie, długi niech zostaje. Długi niech zostaje. I teraz wsadzamy długiego. O, różowy, słodko. Słodko, różowo, tak dosyć babsko się zrobiło, ale kiedyś na kolory się nie zwracało uwagi, po prostu gra była dobra albo nie była dobra. Tetris jest po prostu okej. Tetris jest po prostu okej, on szału nie robi, no ciężko jest nawinąć jakąś sensowną gadkę na temat Tetrisa, no bo naprawdę w tej grze poza elegancką muzyką szkoda, że tylko trzy kawałki i nic się tak aż uber specjalnego nie dzieje, no, no, no nie wiem, no może kogoś mega jarać układanie klocków. Mnie to jara raczej tak średnio, chociaż jest dalej fajne, no i zbijamy sobie, zbijamy sobie. Dobrze mi w ogóle idzie, może pobiję jakiś tam rekordzik życiowy, bo maksymalny oczywiście jest taki, jak jest maksymalna ilość możliwych klocków do położenia, czyli, czyli jak sami dobrze widzicie, jest to liczba dziewięć, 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 no, no same dziewiątki, no. Bo tak to będę rozkminiał, liczył, liczył, a i tak się pomylę, bo to jest Spidey, który się zawsze myli w liczeniu, yy, bo ja z matematyki nigdy nie byłem dobry, chociaż maturę zdałem. <laughs> No właśnie, także sobie układajmy dalej te klocuszki. Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowo mega krótki, bo ja po prostu nie wiem, nie wiem, co mógłbym nawinąć wam więcej na temat Tetrisa. Oprócz tego, no, no nie wiem, możemy zawsze skusić, zobaczyć, jakie będzie menu Game Over i na tym zakończyć odcinek, także zaraz to zrobimy, bo sam aż jestem ciekawy, bo po prostu najnormalniej w świecie nie pamiętam. A przy okazji może dobijemy jeszcze do trzydziestej linii.
<clears throat> To wstawimy tu, długasa daj tu, tutaj walniemy zawijasa. O! Teraz kolorowe się robią. Dobra, to teraz układamy klocki na pałę, żeby skusić. Bo jestem ciekawy, jakie będzie menu. Znaczy obrazek. I? I tyle. I możemy sobie wybrać dalej na przykład level. Weźmy sobie level dziewiąty. Coś nam to zmieniło? Tak, szybciej lecą klocki zdecydowanie. Czyli też trzeba nabrać mocnej prędko- prędkości, żeby wszystko poukładać dobrze. No to już trochę emocje się zrobiły. Trochę się emocje zrobiły, mocno, jeju, skucha, skucha. Nie, to, to jest, to jest nie na moje nerwy taka prędkość. Ja lubię Need for Speeda, ale bez przesady. No, jakie to jest gówno. Przecież tego się nie da ułożyć. Tego się nie da sensownie ułożyć. No tu, o, dobra. Zaraz skusimy znowu. Nie. Nie. A, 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 posypał się cały temat. Także moi drodzy widzowie, tak się prezentuje Tetris. Może nie widzieliście tej wersji akurat Tetrisa, bo to jest najlepsza, najpierwsza, z tego co wiem, to jest najpierwsza. E, także zachęcam serdecznie do zagrania w nudny, zimowy, jesienny wieczór. Może jak wasi rodzice nie grają w gry komputerowe, to może zechcą chociaż pograć z wami w Tetrisa, co będzie bardzo przyjemne dla was. E, Zaglądajcie w linki, które są w opisie kanału. Pamiętajcie, każdy odcinek LamGamesTV jest w od poniedziałku do piątku o siedemnastej trzydzieści, a w weekendy o ósmej rano. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!